Dead jeden. Dead jeden.
Tak? Zero ma zero.
Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z nowej serii na Arid. Serii, którą kiedyś wam obiecałem, takiej od początku do samego końca. Od tego wipe'u na sodzie wprowadziliśmy group limit, maksymalnie 8 osób w jednym teamie, żeby po prostu powstrzymać taki zerg gameplay, który mogliście zobaczyć na ostatnim filmie z Arid u mnie. Fajne to było, ale bez przesady. Zebraliśmy sobie bardzo przyjemną ekipkę, parę osób na pewno już z filmów kojarzycie. Dzisiejszy film to tak naprawdę parę pierwszych godzin na serwerze, żebyście mogli dokładnie zobaczyć, jak wyglądał nasz początek. I niestety, ale muszę o tym napomnieć, jak był wipe, to byłem chory i w sumie to zdychałem na chacie i mówię cicho, mało mówię, więc wielkie sorry za to, ale z czasem będzie tylko lepiej. Nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Dobra, pierwsze, co mnie na przykład już zaskakuje, to to, że tutaj jest jakiś totalnie las. Jest w ogóle coś takiego jak chart. I zobaczcie sobie, że cały ten obszar dookoła fishinga, Point Oscara i tak dalej zamienił się w dosyć spory las. Tak samo te tereny tutaj zostały zalesione, o ile mogę to tak nazwać.
Omiń go od lewej.
Siemano.
Helka leci. Chcesz broń?
Dzięki.
Ale leci.
No, jasne, że chcę. Yeah.
Ty na dole, ja na górze.
Ten van to jest nowe auto?
Tak.
No, tu jest plecak, jak chcesz, w środku.
O.
Dobra.
No wjeżdżajcie tam, my jedziemy tutaj na spodek.
Ty, bo ich...
Chyba jest nawet więcej niż dwóch, co?
Lewo, lewo, jeden, lewo, jeden.
Tak, przynajmniej ratują was.
Dostał.
Jeden ma zero.
Stawiajmy na razie cokolwiek.
Ten jakiś chłop.
Zbuduj po prostu nawet obok tego
I to się jakoś rozbuduje, ja
To jest żółk.
No. Jestem od przodu.
Ten chłopa leży, zagrałem.
Leży.
Smajlejami teraz się napierdalacie.
Jeden jest jeszcze outside.
A przed tobą za murkiem.
Heada dostał. O, ale mu wyjebałem bombę.
Za tym budynkiem.
No on gdzieś tutaj, on ode mnie heada dostał wcześniej. Wiem.
Nie biegnijcie za daleko za miasto, bo...
Chuj dostał Krystek. Lewo,
leży, leży. Pomóc.
Dwóch na mnie, dwóch na mnie.
Bo ich jest czterech.
Minus jeden.
Leżę, kurwa. Ja jak to ja klasycznie zajebałem jakąś taką totalnie niepotrzebną wyjebkę, ale trochę mnie poniosło, reszta teamku wróciła do bazy, mieliśmy jakieś itemy, więc tak naprawdę nic się nie stało, bo ja nie straciłem nic ważnego, okej?
No ale ten taki szybki.
Czemu on ma nosa na sobie?
Ten znowu to jest OP.
Ja dropię jakieś...
Kurwa no. Naprawdę?
Amunicję premium ładuj, szukaj, wrzuciłem ci.
Ja se tu zostanę chyba.
No dobra.
Jest przy tą!
O kurwa. Bez kitu. Żyję, żyję.
Nice, leży.
To miał.
O kurwa.
Uważajcie, z jego koledzy przyjdzie.
Z niego lecisz, nie?
Dobra, najpierw claim flag, gdzie ja tego fuse'a mam?
No ja mam, tylko jestem na point ale mogę przyjść.
Ja wszystko przyniosę do was, no.
Ganem chyba jest jakiś.
A, to o innym mówiłem.
No też, pełny itów.
To kolegów mamy.
Dobra, mam baga, to najważniejsze.
Trzy elektroniki.
Możemy jakąś troszeczkę zajebać. Dawaj.
Chodź tutaj.
Mega łatwo schodzi bardzo.
Good. Maczek.
Ja to.
To drzewo ścięte, ale nie zabrane.
Tam jest baza na 285, a pewnie nie masz kompasu.
Nie, widzę.
Jestem.
Jeszcze.
Dobra, mamy dużo parców, to zaraz znowu
Jeden. A, jeszcze tu się meduje.
No ma.
Dobra, <laughs> zombie go dobił.
To jeszcze jeden jest.
A?
Najpierw do mnie.
A. Ja się wyjebałem.
Biłeś?
No.
O, antyseptiki, dobra.
O kurwa, ale się chujowo.
To nie podjeżdżaj za blisko, ja to.
Jednak generalnie tak jakby ktoś tu przyszedł.
W momencie, kiedy byliśmy sobie na PvP na jednym z pointów, gdzieś tam dalej w głąb mapy, pod naszą bazą zebrała się spora ekipa oponentów. Trzeba było wrócić i zadbać o to, żebyśmy tej bazy nie stracili, bo nie była rozbudowana.
Ja nie chcę ammo.
Może im granaty się rzuca w sumie.
Kurwa. Skoczył ci na głowę chyba, nie wiem.
<laughs> Ale wywóz z granatami będzie. O, zabiłem kogoś!
Ja leżę.
Kurwa.
On już poszedł.
Jezu, jak chcesz im pomóc, to mogę ci zdjąć tą ścianę i ten.
Tylko ja bym musiał się... To czekaj, to ty z tyłu mnie gdzieś zajmiesz, tylko...
Ja nie, need help, ja spadam. Padłem.
Nie z tyłu, tutaj, tutaj, bo...
Po co?
Walcuj side, idziemy na tego. Na militarkę.
No i autem
Nie no, czekaj, poczekajmy tutaj. Ja posiedzę chwilę z nimi, bo...
No nie wiem, niech oni coś zrobią, niech albo...
Stawiają.
No.
Dostał heada, dwa heady.
Nice.
A bo to jest roof, na roofie są już.
Roof.
To możecie go zniszczyć.
No, trzech co najmniej.
Zeskoczył jeden. Dead. Dead. Dwóch dead.
Plecy, macie plecy, Plecy, plecy.
Leżę. Dwóch skoczyło jeszcze.
Leżę.
Jest, ostatni mnie zabił.
No. Ja pierdolę, nie wiem, że oni są...
No, dobra, one sobie
Wróciłem.
No kurwa, no nie da się nic zrobić, oni niszczą już bedy.
To jednocześnie się powinniśmy zrespić generalnie.
Poradźcie się, jak możecie teraz, bo ja...
Zero ma.
Dawaj, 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 macie go.
Gdzie on jest? Dead!
Niszcie drabinę, szybko drabinę niszcie.
Elo.
Drabinę, drabinę, drabinę. Dobra, oddali lód.
Ja pierdolę, ale ile?
Wypłacili.
No.
Wypłacili tak potężnie.
Dobrze.
No ja nie mam mamo, żeby wyjść.
No ma. Ja pierdolę.
Dead jeden, dead, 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 dead. Dead prawie, ten co wbiegł za skałkę. Nie ma mamo!
Jeden.
Wbiegam do środka, do bazy.
Wskoczyli do baski są na górze, na rów.
U.
Ja mam. Od prawej, prawej.
Dead jeden. All?
Jeszcze jeden. Ja leżę, no. Dziękuję.
Leży, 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 leży. Jeszcze gdzieś?
Jeszcze jeden dobiega, będzie wchodził.
Kurwa, no musimy szybko ten dach ogarnąć, bez pizda. Sytuację udało się opanować, a my dostaliśmy darmowy loot delivery. Oczywiście po tej sytuacji nie było już więcej takich podejść ze strony oponentów. My potem też zasilowaliśmy dach bazy, więc byliśmy już safe.
Co? Sobie spatrzyłem. O, ej, zmienili.
No, widzisz, co to dostaje?
To ja to dostaję od zawsze.
O kurwa.
To się na pewnie pancerna jest, co nie?
Tak, lata, no jest pancerny full. Co? Fajne auto, nie? A, chciałbyś kurwa takie. No już nim nie mogę wyjechać.
Co ja?
Kupić ammo, bo ammo box.
Ja musiał szczura jakiegoś.
No to idę, wariacie.
Po headzie.
Masz ammo do arki?
Idę, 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 idę.
Nie mam dary, nie mam.
Leży. Rafciu.
No Rapciu taki. O, jest
Na moim niku. Zaraz będę mnie pewnie lutować.
Kupicie.
Ja się tam biją na noże.
Ja jest
Nie wiem.
Jeden w chuj dużo dostał.
Boże, jak skacze małpa jebana, jak to widzę, to nie wiem, jakiegoś kancera dostaję.
No, to boli.
Kurwa, no ja tak mało biję.
Po headzie jeden.
Ale bolę.
Wychodzą z budynku. Przynajmniej jeden.
Po headzie?
Siedem.
Ostatni został. On go bije ten z Nocto.
Ja to widzę.
Biegnie do ciebie.
Nie został ostatni.
Henryczka dalej nie zlutowali.
A, czyli cofkę po prostu walę.
Chodź, chodź na swoje ity, chodź na swoje ity.
Idę, idę.
Jezu, stary, ile tu leży rzeczy?
Tylko snajper tam jakiś,
Zobacz, maleńka.
Pierwszy.
Kurwa, no repa mi to dało więcej, no strollowałeś.
Mam nożyk, dobra.
Od której drugiej strony?
Jadę do was, kurwa.
Widzisz, jak to jest chata? Widzisz tą chatę?
No na prawo. Od prawej, ej, ja to, jeden od prawej.
Przed wejściem, przed wejściem.
Zabiję mnie do. Zabiję drugiego.
Dobra, dead jeden. Czekaj, czekaj, czekaj.
Lama.
Dead.
Jest pełno bambików.
Na point Oscar. Na West Side się.
A te bambiki tam baskę mają. Nawet na kurą zgarnę.
Czekaj. Dobra, ja też. Czekaj, czekaj. Dobra, dead, next one. O kurwa, ile tu leży itów. No. Cześć ammo. Magu.
Jak z pistoleta tam wszystkich zabijałem retu.
Ty podjeżdżasz? Super, kurwa. Wsparcie, wsparcie.
O kurwa!
No kolejny leci.
Ja pierdolę, ile
<laughs> Ile on ich ma, kurwa?
Biegnę.
Dobra, dead.
Marnować.
Dobra.
Zero ammo.
Dobrze.
Zabiję go.
Yo, what's poppin'? Kurwa, jaki ty masz ręcz na tej łapce?
Kurwa.
Wypierdalaj.
Elo, obroniony.
Proszę.
Idziemy.
Dobra, ja samo do Colta.
Tym oto sposobem udało nam się wygrać kolejne chaotyczne PvP. Cudów tam nie było, ale to jest loot na plus, a po wipe'ie każdy itemek się na arid liczy. Wróciliśmy do bazy, a potem kolejne PvP na mieście. Babcia po trzech udarach na wiadro. Babka ho! Rozerwiemy się dzisiaj.
A babcia by była kurwa jak na Instagramie są te filmiki, jak jakaś babcia wpierdala ciastka z weedem. Potem na kanapie rozjebana leży, patrzy każde oko w inną stronę.
Ja pierdolę. Dobra, chodź, idziemy tego overpassa, chuju.
No kurwa, jak on pusty... Nie no! Co to było? Typ nieśmiertelny.
Patrz
Chyba zeskoczył.
Będzie.
Aha, padłem, kurwa, na tym dachu. Ja pierdolę, dostałem plecy.
No to kamo.
Masz skrołek tylko?
Tam,
Ale dwóch typa, stary, obok.
Tam retu po lewo na ulicy jest czterech chłopów.
A, ja widzę, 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 to się odpierdala. Ty padł jeden tam.
Gdzie oni są?
Dobra, retu na czas, na czas, ja plecy im wchodzę centralnie. Leży jeden.
Daj mi się.
No jak padłem. Obici dwóch praktycznie do zera, ja pierdolę.
Leży?
Na moim niku.
To ucieknie po prostu.
Mój nick full zolarz.
O.
Jadą, jadą, czas spierdalać.
Na FC retu.
Dobra, ja spierdalam, mam takie rzeczy.
Bo to tam grę.
Oni zaraz tu wjadą. Chowam się za autem. Mam medy? Mam. Typ mnie już tam plecy napierdala.
Leży jeden na mnie.
Dobra, lutujcie, spierdalajcie. Nie ma
Czekaj, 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 czekaj. Ale nie, jeszcze się podjeżdżają, to słyszałem, że podbiegam.
Wsiadajcie, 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 wsiadajcie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dostałem hita.
Jebać go, retu, jebać go.
Prawie dead.
Zajebiście, uff.
Cofnął się.
Retu, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Jeszcze.
Lutuj to.
Podejdź, podejdź, kowaronie.
Rzucę od razu do tego.
Tu jeszcze Zolasz.
Itemy z rzutu to są.
Kurwa.
Jeszcze plecy.
I see.
Bania, hit.
Po hitach?
Zero ma, zero ma. Meduje.
Ucieka do tyłu.
Biegnie dalej.
Nie, nie biegnij Retu, Retu nie biegnij, no to.
Cofnijcie.
Jak macie itemy na EQ, to wypad, not worth jest ryzykować.
Ta,
Ta, dobra, dawaj, dawaj do tej fury, ja to spierdalamy. Nara! Biorę auto stąd.
Stack of metal, a to z rzutu.
No dobra, ja myślę.
A masz jakiegoś innego Zolasza? A dobra, ja mam WQ, dobra, nieważne.
O cię chuj.
Uuu.
Po jednym każdy. Na dach wyjście.
I farmimy, i farmimy, i farmimy na bazę.
Lokery farma, tak, dokładnie, no. Po tych kilku profitowych fightach mieliśmy już naprawdę bazę totalnie nabitą lootem i problem był taki, że była ona dosłownie na jedną drewnianą ścianę. Pierwszy raz też budowaliśmy bazę w takim miejscu, nie wiedzieliśmy, jak w ogóle chcemy to zrobić, więc trzeba było eksperymentować. Sfarmiliśmy sobie trochę metalu, byliśmy w stanie zrobić jeden loot room, 2 na 1 z metalowymi lokerami w środku, mały, ale zawsze coś. A potem skoczyłem sobie na farmę drewna, bo to była kolejna rzecz, której nam brakowało.
No, open daleko dosyć.
To jest base
Do kopalni chyba wszedł.
Mogli.
Nie,
Nie. Ale ktoś tu chyba był wcześniej, mam wrażenie.
Jest tu koło mnie. Leży.
Poszłem, poszłem. Przede mną.
Aha, ja się meduję, meduję się.
Leży. Leży?
Jeden. Dostał heada, leży.
Nice.
O, Co to za dobieganie do akcji?
O chuj. Ty, ten engine to chyba w chuj tego, jakiegoś scrapa i tak dalej daje, nie? Car engine.
Nie, to jest kasy dużo.
Metal. No i metal.
Mieli ammo do erki.
Ile tego tu jest?
No ale wracają zmęczeni z pracy. No i po ścinaniu drewna mówię sobie, dobra, zrobiłem jakąś robotę, idę na chwilę awka i poszedłem sobie do kibla, jak każdy kurwa człowiek, czasami musi iść do kibla. I stała się jedna z moich ulubionych rzeczy.
Rajdują nas.
Rajdują nas.
No co ty?
Zamieńmy się.
Ja mam Zolasza, nie wiem, coś.
Wylatujemy we trójkę? Wylatujemy we trójkę?
No i we dwójkę, bo ja...
Ja nie mam tu beda, kurwa, jak zginę, to już koniec, nie?
Wyjebane, no.
No dobrze, no nie wiem.
Poczekajcie, ja tutaj zrobię beda, stójcie, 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 stójcie.
Chodźcie, ten, no ten.
Od prawej mam.
Dead jeden? Dead jeden?
To mam leżę.
Tak? Zero ma, zero.
Za skałką na uniku.
Chowam się za boksem.
Ja do lewej był, tam gdzie są drewniane boksy. Są dwóch przy drewnianych boksach są.
I see.
Retu, Retu, chodź do mnie, chodź do mnie.
Czekaj, bo ja się meduję. Dobra, zmedowałem się.
Chodź, chodź, chodź.
Leżę, leżę.
Śpi, śpi, śpi.
Są bugi nasze jeszcze tutaj, czy nie?
Nie.
Nie, na moim niku jest jeden typ.
Kurwa mać. Okej, zjebaliśmy tą sytuację, nie byliśmy na to totalnie gotowi i nie spodziewaliśmy się, że tak szybko dostaniemy rajda. Wpadli całą ekipką, wybili jedną ścianę i my też popełniliśmy dużo błędów, w tym na pewno ja. Top 1 błąd odejście od komputera, nie wiem, co ja sobie w ogóle myślałem, że ja odszedłem od komputera, to normalnie ludzie tak nie robią, ale tak poza tym, mogliśmy tą ścianę zasilować, albo chociaż spróbować to zrobić, bo to była dosłownie tylko jedna wooden ściana, której się pozbyliśmy. Drewno u nas leżało dosłownie na środku bazy, można to było wziąć, skraftować walla i jakoś cudem to postawić. Niepotrzebnie pikowałem, no ale stało się.
Tak, no tutaj u mnie są mesze.
Nie no, mamy w chuj lutu dalej, w sensie no tragedia się nie stała, no.
Masz na sobie te mesze i te czwórki?
No ja mam na sobie mesze, C4 tutaj nie mieliśmy.
te czwórki i gasmaskę.
Dużo nie straciliśmy, co są takie itemy na Aridzie, że...
Wyjebane, tu się szybko farmi i sety.
No.
Czemu jest, co jest?
Czemu dzień się zrobił? Tak, o co chodzi?
No retu.
To nie ja! <laughs> Nawet nagrywam teraz.
Rajdują to dzień od razu.
Myszor, myszor.
Myszor, myszor. Kurwa, jak wybiegli jak mrówki w czterech na mnie.
Siadaj, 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 siadaj.
Kurwa, dużo się.
Tak, gdyby tam podejść przed restartem i się zlogować.
No,
Rozumiem, że wracamy im wpierdolić. Niestety, ale nasza baska została całkowicie, no, nam zabrana. Zgrifowali ją, na dodatek byli tam jeszcze bardzo, bardzo długo, nie byliśmy w stanie wynieść żadnego lootu z boksów, które zostały niezrajdowane. Po prostu zaczęliśmy grindować na nową bazę.
Się traci radiację.
O, dobra.
Retu, ty jedziesz do roboty, czy nie?
O, ja? Mam teraz weekend tak, że mogą do mnie o 5 rano zadzwonić, wiesz? Ja już milion hitów jebałem.
A za pierwszym razem to ja od niego umarłem.
Ależ to zdrow, lol.
Ej, tu
Weź plecak.
R16 to ma.
Jest, chyba, że plecak był.
Dobra, już jesteśmy loaded, chłopaki.
No, bandana biorę. O, jest kurwa. Oj.
Jakim cudem on jedno?
No, a.
Ha.
No, nie naprawili jeszcze pistolecika fajnego.
O chuj, ale dużo itów. Gdzie to jest?
Chłopy?
Na górkami, tutaj. Tu gdzie idę.
Uważaj. O, widzicie tam ten dead jeden?
Leży next.
Na którego safe zone'a jedziecie?
Siekierę.
Ty, no nie, no ten tutaj trochę oddał. RK.
Siekierka. A jest jeszcze...
A muzyczka jest pojebana na tym fishingu, naprawdę, to jest... <laughs> Hello my friend, I have a very nice offer for you. So I'm gonna give you a cup, you know, like for the head, a cup. And you will give me this gun, because it looks very nice, very nice. I really want to have that gun. So what you think about it? What you think? Da się jakieś krajty z drewna skraftować?
No da się niby. A tutaj to jest tylko na drewno.
Nie wiem, myślałem, że tak na chwilę, no chyba, że ty chcesz skraftować tutaj strukturę i od razu pójść bazę wybudować większą. Nie wiem, jak chcesz zrobić.
No tu.
Chyba tak.
Czekaj, kto to jest? Zobaczę. Jakiś Boro.
Ty, on miał homemade charge'a na sobie.
No tak, no. Powiedział, że przyniesie, no to przyniósł.
Wytyfy. Oho.
No.
O kurwa, co jest? Coś się połamało, ty. Można powiedzieć, że cel został osiągnięty, bo przed pójściem spać mieliśmy przygotowaną klitę. O to nam chodziło, żeby mieć małą klitę, do której będziemy mogli odkładać itemy następnego dnia rano, kiedy wejdziemy i zaczniemy znowu się rebuildować. Wybudowaliśmy się tak naprawdę kawałek dalej od poprzedniej bazy, bliżej overpassa, na jakiejś górce koło niego. W praktyce nawet okazało się to bardzo, ale to bardzo przyjemnym spotem, co zobaczycie w kolejnym filmie. I chociaż ten wipe day może nie był dla nas idealny i dostaliśmy rajda i w sumie to skończyliśmy dzień z niczym, to pamiętajcie, że to dopiero początek i jeszcze dużo się pozmienia. Dzięki za oglądanie do końca, pozdrówki dla was i do zobaczenia w kolejnym filmie. Elo!